Czy coś ze mną nie tak, skoro nie widzę w tym nic dziwnego? Ostatnio rozmawiałam z moim chłopakiem o dzieciństwie i rodzinie. Wspomniałam, że moi rodzice pracowali na pełen etat, kiedy byłam mała, więc opiekę nade mną i moimi braćmi przejął mój wujek. Miał wtedy 18 lat i opiekował się nami, gdy miałam około 3 do 5 lat. W trakcie rozmowy powiedziałam też, że kiedy byłam jeszcze na etapie nauki korzystania z toalety, czasem potrzebowałam pomocy przy podcieraniu, a skoro nie było rodziców, to właśnie wujek musiał się tym zajmować. Pamiętam, że traktował to jak obowiązek, raczej niechętnie, i często próbował mnie nauczyć, jak robić to samodzielnie. Wiem, że może brzmieć dziwnie, że ten temat w ogóle się pojawił, ale rozmowa naturalnie zeszła na to, czym wujek się zajmował, gdy nas pilnował. Ten wujek był dla mnie jak drugi ojciec. Pomógł nas wychować i nigdy nie czułam się przy nim nieswojo. Dlatego zaskoczyła mnie reakcja mojego chłopaka. Wyglądał na przerażonego. Powiedział, że to chore i że moi rodzice byli nieodpowiedzialni. Zamiast to zostawić, zaczął się na mnie złościć, że nie widzę w tym nic złego. Próbuje mi wmówić, że to ja jestem nienormalna, że powinnam się czuć obrzydliwie z tym wspomnieniem. A im bardziej próbuję mu wytłumaczyć, że to była zwykła opieka nad dzieckiem, tym bardziej się denerwuję. Teraz czuję się zdezorientowana i winna za coś, co przez całe życie było dla mnie normalne i niewinne. Boli mnie, że coś tak prostego zostało obrócone w coś brudnego i że teraz czuję się, jakbym zrobiła coś złego, tylko dlatego, że się tym podzieliłam.